I tak właśnie zaczął się mój dzień. Wstałem cały zaspany, wow jakby. I teraz mamy godzinę, jak widzicie, jest dokładnie 8:53, moi drodzy. I zaczynamy właśnie dzień od porannej toalety. No i teraz pora umyć sobie zęby. I to zajmie chwilkę.
Ale jakby ktoś Czemu moja pasta jest taka jakby zabarwiająca, to jest ta pasta.
Autoręczny.
Tak specjalnie zabarwię, żeby później to płukać. Żeby później to wypłukać i jak coś zostanie, to żeby to później zmyć, więc to jest fajne. Lecimy dalej. Teraz ogólnie myślę, że pójdziemy sobie poskrolować shorty, więc tak. No i już jak widzicie jest 9:30 i niedługo będę jadł śniadanie, a później sobie pewnie gdzieś wyjdziemy.
No ale Duolingo też trzeba zrobić.
Dobra. Dobra. Bardzo nisko były te bułki, wiesz? Dobra.
Teraz jem sobie śniadanie. Mam na śniadanie jajka ze szczypiorkiem, ogórka kiszonego, majonez i bułkę.
Nie.
Już jadłem śniadanie, a później udałem się na spacer. No i jak widzicie, nie widzicie, jest ogólnie 11:50, 10:56. Jest 10:56 i idę sobie na spacer. Za chwilkę będzie 11. I to jest poranny spacer, jeszcze będzie, myślę, że będzie jeszcze... Nie będzie nocnego spaceru, bo jadę do babci. Nocny spacer. I ogólnie to dajcie lajka, bo naprawdę ten film nagrywałem dosłownie cały dzień. Ha, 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 jaki śmieszny żart. Tymczasem ja mówiąc to o 11, mimo że przede mną jeszcze cały dzień nagrywania. Ha, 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 ha. Jaki śmieszny żart, o Boże. Pewnie dlatego, że to mój cały dzień w ferie. Ja mam ogólnie teraz zaczęła się już, zbieram się do Lidla, żeby nic w nim nie kupić. Dokładnie tak. I później wracamy i lecimy w Fortnite. Po powrocie jednak nie będę grać w Fortnite'a. Więc no idziemy do tego Lidla, to w tą stronę. Teraz, widzowie, stoję sobie na światłach i za chwilę idziemy do Lidla, który jest tam. I tak się uznałem, że nie ma sensu wam nagrywać nic. No i uznałem, że chodzenie po Lidlu i niczego, nie kupowanie niczego nie ma sensu, więc wracamy sobie do domu. Teraz trzeba będzie wrócić i pogramy sobie grać w Fortnite czy nie. Tak szczerze to mi się trochę nie chce w Fortnite grać. Chyba poczytam sobie książkę. No i widzowie, teraz będę musiał ogólnie pójść po jajka. Ponieważ jaja się skończyły, to będę musiał po nie pójść do sklepu.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your But you treat me like a stranger and I feel so loved.
I mamy niezłą rzecz, widzowie, ponieważ samochód się zatrzymuje, czy taka bardziej ciężarówka się zatrzymuje. Ja przechodzę, idę bardzo szybko przez to przejście, a on na mnie trąbi, nie? No naprawdę niezła rzecz. No czegoś z czymś takim to się jeszcze nie spotkałem i to przejście. Dobra, widzowie, idziemy kupić jajeczka. Taką fajną torebkę. No, jak widzicie, kupiłem już jajka. Kosztowały one 30 zł, a jest ich 20. A potem. Teraz ogólnie poczytam sobie książkę Park Jurajski. Bardzo długa jest, ale jest teraz jest 1:56, więc minęło trochę czasu już. No, to ten. To ogólnie gram sobie w Fortnite, tylko że mi jakby internet wywaliło. Lodówka chyba straciła łączność z internetem. Zaraz będzie obiad. Jest godzina 14 już. Najprawdopodobniej niedługo będę jechać do babci. A tutaj, proszę bardzo, macie hybrydę Godzilli i Tyranozaura. No, bardzo wam to potrzebne. Na 16:24. Tam jest już plecak spakowany, ponieważ będę jechał do babci. Siemano, ja teraz spakuję sobie rzeczy higieniczne do babci. Szybki jestem, nie? Ogólnie teraz lecimy do auta.
Że tu Warszawa.
18:23, zaraz będziemy jechać do babci. Wow.
Czekaj, sprawdzę.
No to ja sobie jadę do babci, nic nie widać, bo jest ciemno, ale może na autostradzie będzie coś widać, bo tam jest jasno, albo na stacji. Stacja benzynowa.
Mhm. Tam byśmy się zmieścili, czy nie zmieścimy się, bo będziemy czekać bardzo długo. Tak jak tata tu podjeżdża zawsze. O. Ten se jakoś tam wyjedzie. No, żeby nie siadło tak se.
Gdzie ta uliczka tu? Nie, tu szkoła jest. Tu. Okej, ciemno to gorzej widać. Jezu, tu w ogóle człowieka nie było widać, masakra.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Nie wiem, czy ten basen będzie jeszcze czynny. Mam nadzieję, że będzie.
Ja bym tam już nie zostawiał.
Nie?
U babci będą jeszcze krokiety i to będzie koniec tego odcinka.